Cześć wszystkim, tutaj Dochi. Już od dzisiaj zaczynam serię na kanale Back to School, czyli przez cały sierpień będę wstawiać filmiki tylko i wyłącznie związane ze szkołą. Jeżeli Wam się podoba ten filmik, to zostawiajcie łapeczki w górę. W komentarzach piszcie, jakie byście chcieli zobaczyć filmy właśnie z tej serii na kanale. No i zostawiajcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, abyście dostawali powiadomienia o każdym nowym filmie, który wstawię na kanał. Zapraszam Was również na moje social media, tutaj macie także wbijać koniecznie, ponieważ dużo się tam teraz dzieje. Mam nadzieję, że lifehacki, które przedstawię dzisiaj Wam w filmie, bardzo Wam się przydadzą. Życzę miłego oglądania. Za chwilę macie sprawdzian i nie macie pojęcia, z jakiego działu. Teraz mam dla Was sposób. Weźcie sobie spinacze i zaznaczcie konkretnie, z którego działu. Po prostu jak będzie nauczycielka mówić, z których stron, to zaznaczajcie sobie, żeby potem nie zapamiętywać i bo się sobie zapomnicie, tak jak ja to zazwyczaj miałam. O właśnie, więc sobie zaznaczacie pierwszą stronę działu danego, z którego będziecie mieli za niedługo sprawdzian, w taki oto sposób. I ostatnią stronę tego działu, obojętnie jakim spinaczem. Właśnie tak. I teraz jak zamkniecie książkę, to Wam po prostu nie zgubią się te strony, tylko sobie możecie spokojnie otworzyć w taki oto sposób i macie zaznaczone konkretne kartki, z których macie się uczyć. Super lifehack, naprawdę mi zawsze, zawsze pomógł. Kiedy oczywiście zapomniałam sobie napisać, z jakich stron mamy sprawdzian. Jeżeli macie problem z tym, aby po prostu wiedzieć, który zeszyt jest do jakiego przedmiotu, wystarczy, że weźmiecie kolorowe długopisy i po prostu na każdym zeszycie namalujecie dany kolor i wtedy sobie będziecie wiedzieć, że na przykład różowy jest od matematyki, niebieski jest od języka polskiego. Boicie się, że ktoś Wam ukradnie pieniądze? Weźcie podpaskę i po prostu złóżcie pieniądze o tak. Rozłóżcie i wsadźcie tutaj z tyłu. Myślę, że nikt Wam tego nie ukradnie, ponieważ w ogóle tego nie będzie widać. No i włóżcie do kosmetyczki tak, jak to zazwyczaj robicie. Do tego lifehacka będziecie potrzebować linijkę, nożyczki, papier kolorowy oraz swój telefon, a najlepiej jego obudowę. Więc najpierw weźcie jeden papier kolorowy, no i mniej więcej obrysujcie część waszej obudowy i mniej więcej obrysujcie wielkość swojej obudowy. Oczywiście nie musi być idealnie. I będziecie potrzebować tylko kawałka z tego, ponieważ będziemy wycinać karteczki tak, żeby je zmieścić do środka obudowy. Ja już wycięłam tą karteczkę i wygląda ona tak właśnie, że jak włożę do obudowy, to jest tak mniej więcej na wysokości, żeby nie zasłaniała aparatu. I wycinamy właśnie z różnych kolorowych papierów takie same właśnie karteczki, ile chcecie, dowolną ilość.
No to teraz Wam powiem, do czego służą te karteczki. Jeżeli będziecie mieli jakiś sprawdzian bądź kartkówkę i nie chcecie ze sobą nosić zeszytów lub właśnie podręczników, no to zróbcie sobie takie malutkie karteczki, napiszcie na nich najważniejsze informacje, których na przykład nie możecie zapamiętać, albo właśnie te, które będą prawdopodobnie na kartkówce. Połóżcie je właśnie tak, jak widzicie, ja to robię na telefonie. No i zakryjcie obudową. Najlepiej, żeby ona była nie przezroczysta, ponieważ no wiecie jak to jest, troszeczkę to dziwnie będzie wyglądać, jak będziecie mieli tyle kolorów i sobie po prostu połóżcie ją w tą kartkę tutaj do środka obudowy i myślę, że to fajnie po prostu Wam pomoże, bo jeżeli na przykład będziecie jechać gdzieś na przykład do szkoły, właśnie przed sprawdzianem będziecie jechać do szkoły komunikacją miejską, to wtedy sobie otwieracie i macie tutaj na tych karteczkach napisane informacje najważniejsze i nie będziecie musieli ze sobą nosić i otwierać po prostu zeszytów i podręczników. Także myślę, że ten lifehack jest bardzo spoko, także dajcie łapeczkę w górę, jeżeli Wam się podoba. No i przechodzimy do kolejnego. Jeżeli macie problem z tym, że zawsze gdy dotkniecie jakiegoś cyrkla, to go psujecie, to mam dla Was sposób. Własny cyrkiel, czyli potrzebujecie do niego właśnie jakichś dwóch pisaczków, obojętnie jakich, spinaczy dwóch, no i zaczynamy robić nasz cyrkiel. Więc najpierw musicie je ze sobą połączyć, czyli chyba wiecie, jak to się robi, po prostu przekładamy przez to zewnętrzne oczko tutaj. Przepraszam, że Wam zasłaniam, ale chcę to zrobić bardzo dobrze. O! Tadam! Mamy ładne kółeczko, tutaj już nie zwracajcie uwagi na to, ale no. Ja zawsze psuję cyrkle i nie umiem się nimi obsługiwać, a właśnie takie coś mi pomaga w tym właśnie, żeby zrobić to kółko równe i ładne, bez pomocy cyrkla, którym po prostu ja się obsługiwać nie umiem. Także polecam Wam, bo bardzo fajny lifehack. No i przejdźmy do kolejnego. Tak samo możecie zrobić właśnie z zeszytem, kiedy po prostu nie macie żadnych karteczek samoprzylepnych, to weźcie sobie spinacz, otwórzcie na stronie, na której ostatnio skończyliście temat. Jak Pani będzie pytać, to przynajmniej sobie zaznaczycie, z czego macie się uczyć na następną lekcję. Jeżeli lifehacki z filmu Tobie się przydały, to zostaw proszę łapeczkę w górę, w komentarzu pisz, jaki byś chciał zobaczyć kolejny filmik z serii Back to School na moim kanale. Pod filmem masz tam czerwony przycisk wraz z dzwoneczkiem, więc klikaj je obydwa, żebyś dostawał powiadomienia o każdym nowym filmie, jaki wstawię na kanał. Wbijajcie na moje social media, na grupę na Facebooku, wszystkie linki macie podane w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie Back to School. Pa, pa!